Siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Walus, to jest odcinek z GTA 5! GTA 5, ogólnie jakbym wyglądał, jakbym krzyczał, to tak, krzyczę, ponieważ mikrofon mi się zepsuł i muszę się drzeć, żeby było słychać dźwięk, także tak jak widzicie, fajne miejsce mnie zrespiło, w zajebistym miejscu, tu nie ma jak stąd wyjść w ogóle. Więc będziemy musieli sobie znaleźć jakieś miejsce do wyjścia stąd i chyba jedyne miejsce jest tam, więc trochę nie za fajnie. W ogóle latają tutaj odrzutowcami gdzieś i to jest trochę niefajne. Ale tak widzicie po tytule, wydajemy dzisiaj 8 milionów dolarów. Chociaż może nie wydamy wszystkiego, ale na pewno wydamy sobie trochę milionów. Ogólnie nagrałem odcinek o tym, że kupiłem X80 Proto, czyli według mnie najszybsze i najlepsze auto wyścigowe w grze. No ale tak jak mówiłem wcześniej, mikrofon mi się kompletnie zepsuł. Teraz się do was drę, żeby było to słychać. Sprawdzałem, jak to słychać. Słychać to tak, jakbym normalnie mówił do was przed tym wszystkim zepsuciem mikrofonu, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli odcinek wam się spodobał. I jeżeli chcecie ze mną grać, to zapraszam was wszystkich na Discorda, ponieważ tam będę zapraszać was do odcinków i tak dalej, i tak dalej. Też moją nazwę pewnie macie teraz na ekranie, jak nie to teraz w sumie nie będziecie tego widzieć, Walus YouTube. Też nie widzicie tych milionów, ale już wam tutaj pokazuję, tutaj widzicie o bank 8 milionów 300 tysięcy. Lecimy sobie aktualnie do mojego garażu. Ogólnie możemy sobie zostać prezesem, bo w sumie czemu by nie. Zawsze to coś może nam dać. Nie wiem za bardzo co, ale może coś faktycznie nam da. Mamy tutaj gościa w helikopterku, ale ja nie chcę go niszczyć. Ale w ogóle bardzo fajnie to wygląda, ten pojazd. No okej, mamy strzelaninę i to taką niemałą. Okej, lądujemy sobie w naszym garażu. Już wam pokazuję, jak wygląda moje X80 Proto i wygląda ono przepięknie. Stwierdziłem, że ogólnie może stworzymy jakąś ekipę, póki nie ma GTA 6 i po prostu na GTA 6 będziemy mieć fajnie to wszystko zrobione. Wygląda ono <laughs> przepięknie, jest przepiękne, patrzcie, jak ono wygląda. Po prostu idealnie, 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 jeszcze raz idealnie. Jeździłem nim dwa wyścigi, dwa wyścigi wygrałem, także coś w tym jest. A my bierzemy i wychodzimy sobie z garażu, a w sumie możemy sobie wyjechać w Proto, ponieważ będziemy sobie zamawiać tutaj motorek o nazwie, nie wiem kompletnie jak on się nazywał, ale zaraz wam sobie go pokażę. Chodzi mi o tego za 2 miliony. On ma jakąś taką głupią nazwę, on jest oczywiście w Legendary Motorsport. W ogóle Pegasi kosztuje trochę więcej niż ten X80 Proto, który jest tutaj. I go sobie od razu przerobiłem. Nie będę wam teraz pokazywać co? Shotaro wzrosła cena, ty! O 25 tysięcy, niedobrze.
I to bardzo niedobrze. Dobra, kupujemy sobie w każdym bądź razie czerwonego. Ze względu, że po prostu czerwony to tak trochę też z mojego kanału, tam był awatar wcześniej, teraz jest banner, który i tak będę musiał przerobić. Więc bierzemy sobie tutaj i dajemy sobie, w ogóle nie wiem, czy do bazy nie dać, bo tam w bazie to fajnie, ładnie wygląda. Ale wiecie co, w sumie wszystko mamy tutaj, więc weźmy sobie go tutaj, żeby to było wszystko ładnie, pięknie. Mamy 2 miliony wydane i teraz też nie wiem za bardzo na co wydać resztę. Nie chciałbym od razu wszystkiego wydawać, dlatego sobie przerobimy tą naszą... Obrysował mi proto, nie, gościu już nie żyje. W każdym razie patrzcie, jak to wygląda w środku. Może nie za pięknie, ale naprawdę robi wrażenie. I naprawdę fajne ma to przyspieszenie, patrzcie. Naprawdę orgazm. Może też nie jest tak, jak się może wydawać, za szybki, ale naprawdę muszę przyznać, że ma to przyspieszenie niebywałe. O, tak. Nie wiem, czy oglądaliście, w sumie jak oglądacie GTA u mnie, to pewnie oglądaliście coś u Winiego, serię pojazdy i tam ma taką fajną tabelkę, który pojazd jest najszybszy w właśnie takim drag racingu, czyli po prostu takim na prostej trasie. No i oczywiście Proto ma najlepszy wynik ze wszystkich samochodów, jakie są dostępne w grze. Wyprzedzają go właśnie dwa motory. Ten pierwszy to właśnie wypowiem, a ten drugi to Shotaro, który właśnie kupiliśmy i czekamy tylko, aż dostaniemy informację, że jest już w naszym garażu i będziemy mogli sobie z nim pojechać do najbliższego Los Santos Customs, który jest chyba tutaj. Potwierdzony Shotaro, kolor czerwony i biegniemy, biegniemy jak najszybciej do naszego motorka i będziemy go mieć. Tak jest. Lecimy, wchodzimy jak prawdziwy gangster po naszego motorka, który nie wygląda aż tak dobrze, jak myślałem. W sensie, na razie z tej perspektywy, ponieważ jest po prostu czerwony. O, się zapalił! O, się zapalił! Boże, jakie to było piękne. Dobra. Koniec podniecania się, lecimy do Los Santos Customs. No okej. Można to nim koło do... Ja pierdolę, jaki on jest szybki. Przepraszam. Nie wiem, gdzie jest Los Santos Customs, zgubiłem się już, naprawdę. Jakie on ma przyspieszenie, dobra, poczekajcie. Los Santos Customs, to jest ten, dobra. Lecimy tam, lecimy. Nie, naprawdę powiem wam, że już te kilka ruchów i już powiem wam, że jest fajny. Naprawdę ma wielką zwrotność, co jest na pewno jego wielkim plusem. Już tutaj do góry koła się nie da podnieść, ale to jest prędkość już nawet, nie wiem, 200 km na godzinę na pewno.
Wow, dobra, podniósł przednie koło, ale tutaj była jakaś hopka. Fuck, jakby tutaj nas jechał, to powiem wam, że śmierć na miejscu. Więc mam nadzieję, że będzie wszystko jak w najlepszym porządku. Także lecimy. W sumie to nie jest aż tak daleka droga, jak myślałem. Więc jesteśmy już w Los Santos Customs. I jest tu też jakiś inny chyba gracz. Co mi się bardzo nie podoba, ponieważ tam był, ale może jest na dachu, także może nie jest aż tak źle, ale on nim wjechał tak leciutko. Pancerz. Nie możemy maksymalnego, ponieważ nie mam setnej rangi, ale spokojnie to za niedługo będzie zrobione. Hamulce rajdowe, ponieważ on będzie oczywiście na wyścigi. Ulepszenie tutaj mamy wszystko, przyspieszenie, przyczepność, prędkość i tak dalej. Myślę, że tego nie potrzeba nam za bardzo. Błotnik, nie no, spierdalaj z takim brzydkim czymś. Klaksony to sobie odhaczmy, żeby nie były nam te gwiazdki, żeby nam tutaj nie świeciły. Oczywiście wy nie macie dźwięku z gry, włączę wam jakąś tam swoją moją muzyczkę. Oczywiście, że ksenonowe. Mamy wystarczająco pieniędzy, żeby tutaj było ładnie wszystko zrobione. Kolor zaraz sobie zrobimy. Skrzynia biegów oczywiście rajdowa. Nie wychodzimy z tego. Tuning turbo nie możemy, musimy wygrać 14 wyścigów, także myślę, że będzie to banalne. Patrząc na to, jak się niesamowicie nim jeździ. To jest jakaś zmiana tam. Myślę, że nie będziemy nic zmieniać, no. <laughs> Co tu możemy zmieniać? Więc to odhaczmy, żeby nie było tych. Dym spod opon. Myślę, że kolor czerwony, czyli tak jak mamy w naszym poprzednim pojeździe, czyli w Proto. Myślę, że nie jest to jakieś super potrzebne. Kuloodporne opony od razu są. Dym spod opon, nie wiem dlaczego nie mam tego czerwonego. Czerwony dym spod opon. Super. I tyle. No i teraz tylko lakierowanko nam zostało. Nie mam emblematu ekipy, więc będziemy musieli ją sobie zrobić. Chromowany, ale on jest obrzydliwy. I teraz... Szkoda, że on się świeci na taki kolor, jak to widać. Gdzie tu się coś zmienia? A, dobra. Jo, dobra, zajebiście. I nie wiem, czy nie zrobić go sobie po prostu białego, żeby on miał czerwone ten pasek. Wulkaniczna czerwień, no nie! Czemu nie zablokowany? Użyj cienia aerodynamicznego jeszcze 58 razy odblokować. Jak to można użyć? Halo? Serio taki syfy mogę używać? Dobra, to nie jest źle ta wyścigowa. Ta wyścigowa wygląda nawet zajebiście. Więc sobie ją weźmy, kolor podstawowy. Oczywiście weźmy sobie klasyczny i weźmy sobie naszą tutaj śnieżną biel. O, tutaj mamy naszą lodową biel, która mieni ten kolor naprawdę pięknie.
Jak tylko będziemy mogli sobie coś tutaj porobić, to na pewno sobie nim porobimy. Świeci on się naprawdę bardzo ładnie i wygląda równie pięknie, także myślę, że jak najbardziej mogę być zadowolony z tego, jak on wygląda. I naprawdę robi wrażenie. Jak się zatrzymamy i z niego zejdziemy, świeci się tak, więc naprawdę robi niesamowitą rzecz. Wyzwanie najdłuższy, dobra, to walić. Bierzemy i jedziemy sobie oczywiście na wyścig. Dobra, słuchajcie, mam wyścig, w końcu mam wyścig i bardzo chcę podziękować Zamenowi. Nie będę tutaj podawać jego prawdziwego imienia, jako że nie wiem, czy mogę. Cyk, oczywiście bierzemy moi znajomi, znajomi grający, wszyscy znajomych. Zaproszenie w drodze, także powinien dołączyć. Zaproszę, dołącza, także możecie zostawić łapkę w górę dla niego za to, że po prostu chce ze mną zagrać, ponieważ szukałem bardzo dużo sesji. W ogóle wcześniej też już dołączył do mnie, ale okazało się, że nie można tam użyć właśnie Shotaro. A tutaj można, także to jest na pewno bardzo, bardzo spoko i mam nadzieję, że można teraz też to użyć, ponieważ mam już szukania dość. Mamy Shotaro. Weźmiemy sobie facepalm, kontynuuj i dajemy sobie gotowi. Zobaczmy, on tutaj nie jest gotowy. Widzimy, że ja mam trochę dużo tych przegranych, ale mam też 4 wygrane. Wczoraj miałem 2, także nie jest źle. Nie widzę jego motora. Okej, on ma chyba Batiego. Tak więc naprawdę kosmiczny jest ten motor. No i zobaczymy. Próbujemy mu tu napisać good luck have fun. Nie da się. Więc wiedz, że ci chciałem napisać good luck have fun. No i okej, bawimy się. Tak jak widzicie, zostawiłem go totalnie z tyłu. Widać, że po prostu przewagę ma Shotaro niebywałą, naprawdę jest piekielnie szybki i to widać, to widać. Jeżeli dotąd robiliście próby czasowe Bati <laughs> XD. Dobra. Lecimy. Zobaczymy, z jaką wielką przewagą uda nam się wygrać. <laughs> On chyba sam nie wiedział, co go czeka. Naprawdę powiem wam, że Shotaro jest niesamowity, jeszcze jak on się mieni, Boże święty. Naprawdę można dostać oczopląsu. Ale naprawdę jest czymś niesamowitym, naprawdę, jeżeli macie 2 miliony, no to tutaj widzicie, odstawia Bati po prostu na kilometry, na kilometry i to naprawdę wielkie kilometry. I patrzcie, jak tutaj pięknie wjeżdża zakręt, może tam nie do końca. Próbujmy to zrobić tak ładnie, żeby tutaj nie do końca było problemu. Patrzcie, on wjechał ten zakręt, zawsze tutaj, o fuck.
Zawsze jak sprzedawałem surowce tam do kokainy i tak dalej, nie pamiętam, jak to się tam nazywało, zasoby, o! Zasoby to tutaj zawsze jakąś śmieciarą albo jakimś czymś się jechało i zawsze tam wypadałem, nie? A teraz Shotaro to jest po prostu bestia. Mogłem wyłączyć ruch uliczny i teraz to widzę, ale myślę, że to jest utrudnienie dla mnie szczególnie, ponieważ widzę, że on tam spokojnie sobie jedzie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nic tutaj mu nie przeszkadza i że nie będzie aż tak bardzo odstawać, ponieważ to jest trochę gwałt, no a wiemy, jak to jest. Tak czy siak bardzo mu dziękuję, może jakąś nagrodę mu jeszcze dam. Ale to się dopiero zobaczy. Ogólnie mamy tutaj dwa okrążenia, także myślę, że dosyć w porządku. Zobaczymy, ile ogólnie kasy za to dostaniemy, bo ogólnie powinna być chyba premia na wyścigi motocykli, o ile się nie mylę, a przynajmniej na jakieś wyścigi jest premia na pewno. Więc może nawet kasa za grę w dwóch dosyć spoczko by było. Tak jak widzicie, no jest przewaga i to straszna. No więc myślę, że te 16 czy tam ile nam tych wyścigów było potrzebnych do tego, żeby upgrade'ować go na maksa, nie będzie jakimś wielkim problemem, żeby to zdobyć. No i możecie też pisać, co kupować w następnych po prostu odcinkach, żeby to upgrade'ować i tak dalej, pokazywać wam, jak to wygląda. Może robić też jakieś takie właśnie fajne podsumowania, <laughs> dobra. Tutaj akurat się pomyliłem, tutaj mi palec jechał. Może robić właśnie jakieś podsumowania i tak dalej. Co do właśnie tych pojazdów, ale ja się głównie was pytam, gdzie też patrzę na jakieś grupki, patrzę na zagraniczny YouTube, co tam polecają inni. I właśnie zastanawiam się, czy nie kupić właśnie sobie tych najszybszych pojazdów danej grupy, żeby po prostu na każdy wyścig mieć, można powiedzieć, odpowiedni samochód, żeby tutaj właśnie walczyć o najwyższą stawkę, a nie o to, żeby zająć powiedzmy na 20 kierowców, powiedzmy 12 miejsce, bo to żadne miejsce nie jest według mnie. I tutaj faktycznie liczy się głównie wygrana, nie? A przynajmniej jeżeli jest faktycznie tych 20 już, no to tutaj miejsce w top 5 co najmniej. No, oczywiście dużo graczy może już mieć Shotaro, bo to nie jest nowy motocykl i może nie jest jakiś super tani, ale też można łatwo zarobić te 2 miliony, także myślę, że jak najbardziej spoczko biznes. No więc dojeżdżamy do mety i powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony z tego motocykla. Patrzcie, jaki on jest zwrotny, patrzcie. Wziął, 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 meta, meta, meta i po mecie. Pięknie. Dziękuję ci za grę. Za menie, mój. Widzimy się na Discordzie, mam nadzieję. GG. Czemu ja nie mogę pisać? Ja nie mogę pisać w ogóle.
To jest zastanawiające. 3000, także <laughs> może trochę nie najlepiej. JP 100%, RP 1400. Tak więc mi nie pozostaje nic innego niż się po prostu załamać. I to Shotaro z tyłu. Coś pięknego, coś pięknego. Także nie wiem jak tam z czasem. No i tak widzicie, no jest ta przewaga trochę spoko. Patrząc na to, że się jeszcze wyjebałem dwa razy, to myślę, że tutaj czas mógłby być spokojnie jakieś 20-30 sekund lepszy. Szczególnie, że to był mój pierwszy wyścig, jeżeli chodzi o Shotaro, także patrząc na to, że kompletnie jeszcze nie jestem doświadczony, jeżeli chodzi o ten motocykl, to naprawdę jest dosyć spoko. Spróbujemy też sobie pojechać tymi tunelami, co tam mamy z właśnie misji z napadu na Lombard z GTA Single Player, jeżeli chodzi właśnie o te główne misje. Myślę, że każdy to kojarzy, bo to jest jeden z takich głównych napadów tam, a dokładnie jeden z pierwszych, jak nie w ogóle pierwszy, poza oczywiście prologiem, w którym tam dokonujemy oczywiście napadu. Ale to jest nasz taki pierwszy napad Franklina. Fajne pieniądze z tego wynosimy, więc naprawdę myślę, że dosyć pamiętna chwila. Więc spróbujemy sobie tamtędy przejechać, bo pamiętamy, jak dosyć trudno się tam jechało. Próbuję znaleźć to miejsce, mam nadzieję, że mi się uda. Wiem, że to było w takiej jednej alejce, ale teraz, żeby to znaleźć, to będę musiał polecieć przez całą mapę. No i okej, słuchajcie, akurat jechałem sobie tą drogą, widzicie, że w sumie tutaj niedaleko był checkpoint, a wy widzieliście chyba ten checkpoint nawet. I znaleźliśmy tą naszą drogę, nie wiem, czy to dokładnie ta, mam taką nadzieję, że się nie mylę. LOL, Shotarem przepchaliśmy samochód. No to powiem wam, że grubo. No i okej, spróbujemy sobie tędy przejechać, tak jest, to jest to miejsce. Okej, może nie jestem najlepszym tutaj kierowcą, ale powiem wam, że naprawdę, wow, ja pierdzielę, on jest naprawdę strasznie skrętny. I powiem wam, że jest zaskrętny, jest naprawdę zaskrętny i tutaj na pewno bardzo fajnie by sobie poradziła osoba, która umie nim jeździć. Ja, że nie umiem, Boże, jaki on teraz brudniutki jest, o Boże święty. Będzie trzeba go umyć. Okej, przejdźmy sobie od tego momentu, bo tam do góry już nie będę wyjeżdżać. Bo tam w tych rurach to jest naprawdę przeporażka, naprawdę. Tutaj wjeżdża i okej, jedziemy. Dzwoni do mnie Lester, Lester, wypierdalaj teraz. Lester! Fuck, dobra. Powiem wam, że jest strasznie szybki. Może ja nie umiem go jeszcze opanować, może to wyglądam jak rak teraz, ale w każdym bądź razie bardzo, bardzo go polecam. Tutaj jak widać trochę się sprawdza. O ja pierdzielę! Dobra, tam ogólnie mieliśmy skręcić. Tak zauważyłem, że to jest kilka wjazdów, że my chyba nie dokładnie tym, którym powinniśmy wjechaliśmy. Ale zobaczymy, czy dam radę z jakiś tutaj... O dobra, przeskoczyliśmy nawet, więc... Nawet do stuntów. Spoko. Okej, przejedźmy chyba jednak nie tędy, ale możemy tędy przejechać, bo tutaj gdzieś powinien być chyba jakiś wyjazd, o ile się nie mylę. A jeżeli się mylę, no to zaraz nas tramwaj tu wyjaśni i będziemy mieć lipę.
Ale okej, tu mamy już wyjazd chyba na górę, bo widzę jakieś takie światło. O, tam mieliśmy właśnie wyjazd do kanałów, do których myślę, że nawet możemy sobie podjechać ze względu na to, że w kanałach można się naprawdę fajnie rozpędzić, więc zobaczmy, co on potrafi, jak on potrafi szybko jeździć. Naprawdę patrzcie, jak tutaj się teren po prostu przesuwa, też muszę patrzeć na to, co jest przede mną. Bo tutaj mogłoby być niefajnie. Patrzcie, on w ogóle... Jak on wymija wszystko, nie? To jest niebywałe. Okej, to nam się kończy tunel, także trochę niefajnie. Ale spróbujemy sobie przejechać jeszcze raz na tą stronę, bo tam mamy na pewno trochę więcej miejsca. No i popatrzcie sobie, jak on niebywale szybko jedzie, nie? Może jest tutaj brudny, więc zróbmy z tej strony. No, jest petarda, jest petarda. Próbuję podnieść teraz oponę, niestety się nie da. Ale naprawdę jest kozak. Jest kozak, przejedźmy sobie przez wodę też nie ma najmniejszych problemów. Wyskakuje naprawdę zajebiście i no tutaj nie do końca mi się tak chciało zrobić, jakbym chciał. Ale w każdym bądź razie jest naprawdę kozak i to, co od niego oczekiwałem, czyli po prostu ta prędkość i po prostu ta zwrotność, którą ma, większą niż oczekiwałem nawet. I te stanty nawet, lol, dobra. Może koła dokładnie do góry nie podnosi, ale da się zrobić naprawdę tutaj z nim naprawdę wiele fajnych rzeczy. Tak więc zapomniałem, że muszę krzyczeć. Tak więc ja wam bardzo, bardzo dziękuję za ten odcinek. Dziękuję jeszcze raz Damian za ten wyścig. Przepraszam za ten gwałt, co ci spuściłem, chociaż może nie aż taki wielki, jak myślałem. Więc gratuluję za dobry czas. No a ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!